Zapraszam wszystkich serdecznie na moje drugie zajęcia z tego cyklu. Znowu dziś pobawimy się trochę tańcem, nauczę Was kilku podstawowych kroków tanecznych. Tak jak powiedziałem, najważniejsze chodzi tutaj o przyspieszenie pracy serca, wydzielenie endorfin, dobrą zabawę i poruszanie się.
I'm a love giver.
Ok, tym razem trochę inaczej. Marsz. Zaczniemy od dołu. Uśmiech na twarzy i step touch. W waszą prawą stronę. Podwójny.
I'm a love giver. Searching for glory, I'm a strong winner. Don't need no ball 'cause I'm a hard hitter.
Maszerujemy.
Only be swimming in the deep river.
I to samo w drugą stronę.
I'm a love giver.
Step touch. Podwójny.
Searching for glory, I'm a strong winner.
Luźno.
Don't need no ball 'cause I'm a hard hitter.
Jeszcze raz.
Only be swimming in the deep river.
Maszerujemy.
I'm a love giver.
Ok, teraz na pół palce wychodzimy. Naprzemiennie. Prawa, lewa, pięta do góry. V-step. Od drugiej strony. Podwójny step touch.
I'm a love giver.
Skrzyżny. Obrót. Powtarzamy. Podwójny. Skrzyżny. Obrót. Podskoki. 5, 6, 7 i. Tak. Skrzyżny. Obrót. Powtarzamy. Skrzyżny. Obroty.
Holding on,
Maszerujemy.
pushing on. They'll be reaching up.
Jeszcze chwilę.
I got a reason, I got a mission that excites me.
W rozkroku i biodra.
Holding on, I'll be pushing on.
Podwójny.
Be reaching up. I got a reason, I got a mission that excites me.
4 strony. Jeszcze. I w drugą stronę. Ok, klatka do przodu.
Teraz maszerujemy. Klatka do przodu. Teraz do tyłu. Wdech. Jeszcze jeden. I kilka podskoków. Luźno. Jeszcze chwilę. Powtarzamy. Podwójny step touch. Skrzyżny. Obrót. Podskoki. 5, 6, 7 i obrót. Maszerujemy. Ramiona do góry. Tylko prawe. Tylko lewe. A teraz raz, dwa, trzy, cztery. Takie ćwiczenie koordynacyjne. Ok, jeszcze raz. W ten sposób. Łokcie na zewnątrz, do boku składamy, ok? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dosyć prosta sprawa. Jeszcze jeden. A teraz w drugą stronę.
I'm a love giver, searching for glory, I'm a strong winner.
Ok, na zewnątrz.
Throw me the ball 'cause I'm a hard hitter.
Możemy w marszu.
Only be swimming in the deep river. I'm a love giver, searching for glory, I'm a strong winner.
Uwaga, do góry. Teraz obie strony zabieramy.
Throw me the ball 'cause I'm a hard hitter.
Jeszcze raz. Raz, dwa, na zewnątrz.
Only be swimming in the deep river.
Hop, do góry.
I'm a love giver.
Ostatni. Ok. Stajemy w rozkroku. Jeszcze głowa. Teraz w prawą, w lewą stronę. Ok. Pięty do pośladkowego. Dodajemy ramiona.
I'm a love giver.
Podwójny.
Poczwórny. 4 i dalej. Dalej. Maszerujemy. Wdech. Jeszcze raz. Szeroko na nogach.
Holding on, I'll be pushing on.
Obniżamy. Jeszcze niżej.
Reaching up.
Przy okazji pracują mięśnie dwugłowe.
I got a reason, I got a mission that excites me.
Ok, i
Holding on,
na zewnątrz idziemy.
pushing on,
Do środka. Raz, dwa, trzy, cztery.
reaching up.
Wytrzymajmy.
I got a reason, I got a mission that excites me.
Jeszcze jeden. Oki. Znowu pięty do pośladkowego. Dodajemy ramiona. Maszerujemy. I nasz układzik. Podwójny. Skrzyżny. Obrót. 3, 4, 5, 6, 7 i skrzyżny. Obrót. Luźno. Zapętlamy jeszcze raz. Obrót. Podskoki. W drugą stronę. Obrót. Skoki. Maszerujemy. Ok, udało nam się przyspieszyć pracę serca. Rozruszaliśmy stawy. Wdech. Jeszcze jeden. Wystarczy? Ok, tyle jeśli chodzi o część rozgrzewkową. Ok, tym razem zaprezentuję Wam coś innego. Będzie to choreografia Może taka new style'owa, hip-hopowa, okay, każdy może sobie ją nazwać tak naprawdę jak chce. Ważne, żebyśmy się dobrze pobawili i naprawdę gdzieś tam myśli wyrzucili daleko, daleko i skupili się tym razem tylko na przyjemności i braniu przyjemności z tańca. Okay? Uwaga, następujące ruchy. Wychodzimy sobie tak jakby zwykły fitnessowy V-step. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ok? Hop, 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 hop. 5, 6, 7, 8. Raz, dwa, trzy, cztery. Z dołu. 5, 6, 7, 8. Następnie robimy coś takiego. Wychodzimy do boku. Krok, krok. Hop, hop, szeroko. W dół i szybko. Hop i hop. Następnie krok, krok, hop i hop. W dół, stop, hop i hop. Luźno. Okay. I to jest to, o czym mówiłem. Wychodzimy. Luźno. Druga strona. Luźno. Powtórzmy. Luźno. Druga strona. I a teraz. Hop i. Powtórzę. Jeszcze raz. Więc od początku będzie wyglądało to następująco. Tak? Wychodzimy sobie raz, dwa, trzy i cztery, 7, 8 w drugą stronę. 5, 6, 7 i tutaj to będzie dwa razy. Hop i hop. Pauza. Tak? Wychodzimy na drugą stronę. Wolny i szybko. Okay? Następny element, jaki sobie dodamy, to będzie taki kroczek. Okay? Hop i hop. Luźno i luźno i. Też to jest dosyć znany krok dla wszystkich maniaków form tanecznych, fitnessowych. Tak. Ok. Tak samo ten kroczek. I teraz sobie połączymy te dwa kroki. Raz i dwa, trzy i cztery. Pokażę bokiem. Hop, hop i hop, hop i hop, hop. Łączymy. I też naprawdę nie skupiajcie się na technice. Naturalnie, tak jak każdy potrafi, luźno. Okay. 5, 6, 7, 8. Od początku.
Ok. 5, 6, 7 i z dołu do góry. Druga strona. Wychodzimy. Raz i ok, uwaga. Nowe kroki. Możemy we wszystkie strony. Powtarzamy. Nowy krok. 5, 6, 7 i zamieniamy. Zmiana. I zmiana. Ok. Teraz spróbujemy przetańczyć wszystko od początku, moi drodzy. Luźno. 5, 6, 7 i. I druga strona. Szeroko na nogach. Wychodzę do boku. W dół. I powtarzamy. I jeszcze raz. 5, 6, 7 i. Uwaga. Wszystko od początku. I druga strona. Szeroko na nogach. I jedziemy. Powtórzmy. W dół. I nowe kroki. Dalej. Jeszcze raz. I teraz krok, krok. Zmieniamy kierunki. Ramiona w przeciwnym kierunku.
Teraz. Hop. Tak wygląda krok. Ramiona w przeciwnym kierunku i do góry. Ramiona w przeciwnym kierunku i do góry. Próbujemy przetańczyć. Utrudnienie. Raz, dwa, cztery. Dalej. I 7 i raz, dwa. I na siebie, na siebie. Dalej. Zróżnicowanie tempa. I hop. I raz, dwa, trzy, cztery. Dalej. Raz, dwa, trzy, cztery. Dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i nogi. Hop i hop. Jeśli chodzi do tej piosenki, pokazałem wam kilka podstawowych kroków. Mają tak naprawdę też one swoje nazwy. I jak to w tańcu? Pokazałem wam zwykły krok, a to od tego zależy, jak wy go rozbudujecie. Czy będziecie tańczyli go sztywno, czy płynnie. To wszystko zależy już od was. Tak samo każdy krok, im włożycie tam więcej serca, więcej do tego, tym wszystko to będzie wyglądało ciekawiej. Okay? Teraz przejdziemy do stretchingu, żeby przygotować ciało, rozciągnąć po treningu. Okay? Ściągamy łopatki, miednica pod siebie. Okay? I rotacja ciała. Przytrzymujemy, patrzymy za siebie. I w drugą stronę. Otwieramy się w klatce. Teraz naprzemiennie wyciągamy ramiona. Przeciągamy górę.
Ok. Stajemy teraz prawą nogą przed lewą, palce do góry. Naciągamy mięsień dwugłowy. Przytrzymujemy, długa szyja. Ok. Kładziemy stopy. Skłon. Okay. Wracamy. Druga strona. Pięta do góry. Kładziemy stopę. Głowa do kolana. Rolujemy. Ok. Teraz stajemy w rozkroku. Kolana na zewnątrz. Schodzimy. Długa szyja, przytrzymujemy tę pozycję. Okay. Prostujemy nogi. Skłon. Boczny. Druga strona. Ok. Okrągłe plecy. Rolujemy. Rozluźniamy ramiona. I trzy głębokie wdechy. Jeszcze jeden. I ostatni mocny wydech. I bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze zajęcia.